Cześć, siema, elo, X D. Dobra, siema. Z tej strony Marcel i Maciek. Ym, Maciek, przywitaj się najpierw.
Hejo!
Dzisiaj będziemy grać w Zoobe. Yy, Maciek będzie grać Molly.
Ja nie umiem grać.
No dobra, Maciek nie umie grać Molly, ale se zagramy. Dobra, Maciek?
No dobra.
Dobra, to my będziemy, znaczy, tak zrobimy, Maciek będzie grać, a ja puszczę muzykę w tle i nie wiem, będzie dobrze. I przez ten czas nic nie będziemy gadać, więc Maciek, ym, na chwilę robimy pauzę i już. Włączam muzykę i gram. Dobra, i gramy. Dobra, widzicie, Maćkowi na razie tak idzie. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy lubicie taką muzykę i czy wam pasuje. Na razie wyczy-, wyciszyliśmy muzykę, nie wiem, czy dobrze było słychać. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, później sam oglądam ten film. I Maćkowi na razie mówi tak, że słabo mu idzie, ale mm, po prostu no zobaczcie tą rundę do końca, ja puszczam muzykę i gramy jeszcze ten.
Dobra, widzicie, Maciek zginął. No, za dobrze mu nie poszło, ale dziewiąte miejsce, więc jest dobrze. Tutaj naciśnij continue i tak dalej, exit. No. No i to by było na tyle. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, lajka i piszcie byle jaki komentarz tam nie tego. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.